Skyblock. Chyba każdy chociaż raz wypróbował ten klasyczny game mode. Spawnujesz się na wyspie pośrodku nicości. Ścinasz drewno, lutujesz skrzynię i tworzysz generator kobla. Rozbudowujesz swoją platformę, zasadzasz nowe drzewa i zaczynasz uprawiać pszenicę. Po kilku godzinach grania masz już wszystko. Dom, mob grindera, drewna, pszenicy i bruku pod dostatkiem oraz farmę kaktusów już zbudowaną. Nie masz już co robić. Najdalsza rzecz, jaką osiągniesz w progresji, to żelazna zbroja, a paleta bloków nie jest na tyle zróżnicowana, by móc puścić wodze kreatywności. Jesteś już znudzony tym światem, więc go zostawiasz, aby nigdy do niego nie wrócić. Ale co gdyby tak nie było? Co gdyby nigdy nie ubywało ci rzeczy do zrobienia? To właśnie Hypixel Skyblock. Spawnujesz się na wyspie, ścinasz drzewo, bridge'ujesz się na drugą wyspę, przechodzisz przez portal i nie ogarniasz, co się dzieje. Hypixel Skyblock to nie jest twój zwykły minecraftowy game mode. Jest to całe w pełni funkcjonalne MMORPG. Są tu statystyki, skille, questy, drzewka rozwoju i wiele innych rzeczy. Ten świat oferuje tyle możliwości i rzeczy do zrobienia, że to w nim będziesz spędzał swój cały czas, a nie na wyspie. Tak teraz sobie myślę. Ta gra nie ma nic wspólnego ze Skyblockiem. Znajdujemy się właśnie na Skyblock Hubie. Prowadzą od niego drogi do wszystkich krain w grze, a w samym hubie znajdziemy wiele rzeczy do roboty. No ale od czegoś trzeba zacząć. Postanowiłem zrobić to, co zawsze robi się na początku rozgrywki w Minecraft. Ściąć farmowanie. A co sobie myślałeś? Ta gra to raj dla mojego ADHD. Pszenica. Za zbieranie danych surowców zwiększa się poziom kolekcji. Właśnie zebrałem tyle pszenicy, że odblokowałem crafting stroju farmera. Po założeniu tej zbroi moja statystyka defensa powiększyła się o 100! Ciekawostka. Farmsuit jest lepszy od diamentowej zbroi, bo statystyki w MMORPG zawsze mają sens. W tej grze jest dużo craftowania, do którego potrzeba różnych materiałów, więc postanowiłem, że pójdę do lasu ściąć drewno. Kupiłem siekierę i udałem się w drogę. Podczas mojej przechadzki spotkałem villagera. Jamie dał mi swój miecz, Rogue Sworda. Mogę nim rzucić zaklęcie, które kosztem 50 many podwoi moją szybkość na 30 sekund. O, witaj drwalu, masz dla mnie jakiegoś questa? Okej, mam mu przynieść trochę drewna, żaden problem. Ścinanie drewna i różne inne czynności nabijają mi expa w skillach. O, wbiłem pierwszy level w ścinaniu drzew. Odblokowało mi to wejście do parku, ale na razie mnie to nie interesuje. Dobra drwalu, trzymaj swoje kłody.
Twoja siekiera jest tak beznadziejna, że nie chcę nawet na nią patrzeć. Mam nadzieję, że lubi pływać. Dobra, teraz pora na wyzwanie. Deep Caverns. Potężne wyspo jaskinie skrywające wszelkiej maści surowce. Ta lokacja składa się z 6 warstw. Każda kolejna z nich skrywa coraz cenniejsze rudy, lecz im głębiej w jaskinie, tym bardziej potężne potwory można tam spotkać. Przedmiotami, jakie teraz mam, zabiją mnie na hita. Rogue Sword może i ma dobre ability, ale damage ma beznadziejny. Takie okoliczności zmusiły mnie do zakupu lepszej broni. Niestety nie mam pieniędzy, ale jest jedno wyjście. Pszenica! Okej, zarobiłem wystarczająco na miecz i jeszcze starczy mi kupić aby kilof. No trochę słabo było pójść do kopalni bez kilofa. Jednak to nadal mi nie wystarczy, żeby udać się do Deep Cavernsów. Używając reszty pieniędzy kupiłem u bibliotekarza butelki z expem i zabrałem się do enchantowania. Ekwipunek zenchantowany, nareszcie jestem gotowy wyruszyć w podróż. Nie! Czy ty na serio myślałeś, że mi to wystarczy? Oczywiście, że nie. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebuję, są reforge. Lokalny kowal za małą sumę pieniędzy może nałożyć na mój ekwipunek losowy stat boost. Nie jestem zbyt bogaty, więc nie będę wybrzydzać. No, nie są najgorsze te reforge, ale mogłoby być lepiej. Nareszcie jestem gotowy, by wyruszyć w podróż. Tak na serio. A więc, dotarłem do jaskiń. Moim pierwszym celem jest kamieniołom lapisu. Sama kolekcja lazurytu nie jest zbyt ważna, ale lapisowe zombie zamieszkujące tę warstwę mogą wydropić naprawdę potężną zbroję. Jest ona 2 razy lepsza od tej, którą mam teraz. Pora się zebrać do grindowania. Nie może mi to zająć więcej niż 5 minut, prawda? Nareszcie! To zajęło o wiele więcej czasu niż myślałem, że zajmie. Okazuje się, że wydropienie itemu, który ma 1% szansy, zajmuje więcej niż 10 minut. No kto by pomyślał? Nie będę już was nudził enchantowaniem i reforge'owaniem, bo wiecie jak to działa. <laughs> Hehehe. To jest dopiero zbroja. Legowisko pigmenów. Jest tu mnóstwo redstone'a, który będzie mi później potrzebny, więc go sobie wezmę. Typie, co mnie bijesz? Ja ci nic nie zrobiłem!
To jest operator windy. Pomaga się dostać do niższych jaskiń szybciej. Okej, myślę, że tyle redstone'a mi wystarczy. Pora iść głębiej. Następna warstwa to slajmowe wzgórze. Szmaragdy mnie nie interesują, więc szybko poszukam dalszego przejścia. Chciałbym wiedzieć, kto nazwał to miejsce, bo mi to ani trochę na wzgórze nie wygląda. No gdzie jest to przejście niżej? Rezerwa diamentów. Nareszcie. Od tylu niebieskich pikseli zaczyna mi się wywracać w oczach. Rzuciłbym się od razu z kilofem na te piękne rudy, ale wiem, że można zejść jeszcze niżej. Tylko gdzie jest to zejście? Muszę unikać tych diamentowych typków. Sami widzicie, jak dużo biją. Dlatego właśnie potrzebne były takie duże przygotowania. Po wielu przygodach dotarłem do sanktuarium obsydianu. Ściany są tu wypełnione diamentowymi blokami, a w podłodze kryje się obsydian. Te dwa surowce były właśnie celem mojej podróży. Widzicie tych zombie szkieletorów? Oni są zenchantowani. Jestem dla nich na hita. Okej, zebrałem już wszystko, pora uciekać. Może ciebie ciekawić, po co mi to wszystko było. Otóż enchanting w bibliotece nie jest wystarczająco dobry, by zaspokoić moje potrzeby. By używać enchantów większego poziomu, muszę stworzyć swój własny stół i otoczyć go biblioteczkami. Później, gdy będę dalej w progresji, zastąpię je zaklętymi biblioteczkami, ale na razie trzeba to zrobić w klasyczny sposób. Aby zdobyć skórę, poszedłem do obory i zacząłem zabijać krowy. Teraz muszę dostać się na grzybową pustynię. Na szczęście już miałem farming level 5, który był wymagany, by tam wejść. Ui! Pora ściąć trochę trzciny. Tu możecie zobaczyć klip, w którym nie potrafię trafić królika. Czy naprawdę mogę nazwać się prawdziwym Minecrafterem, kiedy nie mogę trafić królika? Nareszcie, mój enchanting table jest gotowy. Teraz mogę używać enchantów takich jak Growth, zaklęcie zwiększające moje HP. Bardzo dużo musiałem się napracować, by zdobyć to wszystko. Fajnie by było, gdyby ktoś mógł zrobić to za mnie. O, już mam pomysł. <laughs> Hehehe.